Cześć, tu MatiX, a to pierwszy odcinek z modyfikacji do Gothic dwa Noc Kruka, która nazywa się The Vulcano Quest. No to co? Zaczynamy. Jesteśmy Lariusem i mamy wypłynąć łodzią w poszukiwaniu pomocy.
W końcu natknąłem się na jakąś wyspę. Muszę jak najszybciej poszukać pomocy, nim wulkan na mojej wyspie wybuchnie. Zapytam mężczyznę, który przebywa niedaleko przy swojej chatce rybackiej.
Czyli rozumiem, że to już jest ta wyspa, na którą on dopłynął? Czy to jest ta wyspa z wulkanem? Wiecie, może za, za głośno trochę jest woda. No, tak może będzie lepiej. Czemu tak się jednak robi? Tam jakiś statek widzimy. Duży. Tej ryby. O! Witaj, kim jesteś? Nazywam się Larius i przybyłem łodzią w poszukiwaniu pomocy. Jaki masz kłopot? Na mojej ojczystej wyspie znajduje się wulkan, który grozi wybuchem. Hmm, sądzę, że wiem, kto będzie mógł ci pomóc. Na tej wyspie mieszkają chronieni przez najemników magowie wody, którzy są wystarczająco silni, by zapobiec wybuchowi. Dzięki za radę, udam się do nich, a tak w ogóle kim jesteś? Jestem Gustaw Rybak. Swoją drogą ciekawe, czemu nie ma tego dubbingu. Bo powinien być. Słuchawki, no dobra. Dobra, zostawmy już to tak, okej.
Jak idzie połów?
No teraz działa.
Nie mógłby być chyba lepszy. Nie narzekam na brak ryb. Zawsze mogę najeść się do syta.
Masz tu właściwie wszystko, czego potrzeba do szczęścia.
Można tak powiedzieć.
Cóż, mam nadzieję, że zawsze tu będzie sporo ryb.
Dziękuję.
Czy mogę ci pomóc?
Jasne. Zjawiłeś się w odpowiednim momencie. Mógłbyś przynieść mi wszystkie ryby, które morze wyrzuciło na brzeg.
Nie ma sprawy, to drobiazg.
Wiem, że nie jest to zbyt trudne zajęcie, lecz sam nie mam na to czasu.
W porządku, do zobaczenia później.
Stwórzmy sobie tym razem mm, trzy save'y. No i pozbierajmy mu te ryby. Swoją drogą dziwne, że niby tak się śpieszy naszemu bohaterowi, a jednak ma czas na pozbieranie ryb. O kurde, szczury.
Źle zrobiłem, że w dwójkę, że z dwoma walczę naraz. Ale dobra, jednego pokonałem, więc teraz z drugim nie powinno być problemu. Ale straciłem całe życie, no trudno. O kurde. No, mamy problem. No ale cóż, załóżmy, że... No niech już tak zostanie. Zwłaszcza, że mam mięso jeszcze od szczurów. Swoją drogą, swoją drogą mówiłem w ostatniej serii, że następna będzie Złote Wrota. No jak się okazało jednak, y, najpierw przyszło mi zagrać w The Vulcano Quest. Z takich powodów, że jeszcze chciałem przed tą przerwą sobie coś pograć, a czemu tam nie mogę? W Gothica, zwłaszcza, że mamy jeszcze czas, cały weekend. Tak, tak więc zdecydowałem się na pogranie w tą krótką modyfikację, ponieważ ona jest pewnie nawet krótsza niż Kyrus. No dobra, czy to pewnie nie wszystkie ryby jeszcze. A co w tych muszlach? Perła. I perła, dwie perły. Yy, tutaj mam polną jagodę. Czyli mogłem się jeszcze troszkę uzdrowić. Mam nadzieję, że z jedną rybę mi zostawi. Nie będę musiał wszystkich oddawać. Tu jeszcze jakaś roślina, ognista pokrzywa. To jest do many chyba. Tak? Premia many dziesięć. W Kyrus pamiętacie, jak była ta sytuacja, jak oglądaliście tą serię oczywiście, że w pewnym momencie, gdybym nie miał mikstury many, albo jak czegoś, co przywraca manę, to by niestety było trudno ukończyć grę bez kodów. Dobra, w tym odcinku zapisujemy na jedynkę. Zrobimy tak, jak robimy w Returning, czyli w danym odcinku zapisuję na jeden save oraz szybki zapis.
Mam dla ciebie ryby.
Ach, dobrze. Oto mała nagroda za twój trud.
Dziękuję.
Wszystko mu oddałem? Niestety tak. Ale roślina lecznicza i niebieski bez. Ile mi jeszcze brakuje? dziesięć. No to poczekam, aż znajdę może jeszcze jedną roślinę leczniczą, albo zreperuję się mięsem. No już mam całe życie, jak widzicie.
Czym?
Zobaczmy. Znalazłem wyspę, teraz muszę tylko nakłonić kogoś z jej mieszkańców, by udzielił mi pomocy. Najlepszym wyjściem będzie udanie się w głąb tego niezbadanego terenu. Rybak Gustaw powiedział mi, że na wyspie znajdę najemników i magów wody, którzy być może mi pomogą. Także udajmy się do tych magów wody. Oczywiście informacje na temat grupy, która to stworzyła, a także ogólne informacje o modzie, no i także o grupie, która spolszczyła tę modyfikację oraz dubbingowała, znajdziecie w opisie, ponieważ no, zapomniałem dokładnych nazw. I też nie sprawdziłem dokładnie. No. Zobaczmy, kto tam jest. Czy to jeden z tych najemników? Chociaż pewnie jak zwykle najemnicy będą mieli zbroję najemników. Badok. Najemników oczywiście z Gothica. Jedynki i dwójki.
Kim jesteś?
Mam na imię Badok. Jestem pustelnikiem.
Dlaczego mieszkasz samotnie? To dziwne.
Masz rację, ale chcę mieć spokój i nie zamierzam tego zmieniać.
Mogę to zrozumieć. Chciałbym cię jednak o coś zapytać.
Niech będzie.
Czy od zawsze tu mieszkasz?
Byłem pierwszym, który znalazł tę wyspę, ale wcześniej mieszkałem gdzie indziej.
To jest pierwszy odkrywca tej wyspy.
Gdzie dokładnie?
Ależ jesteś ciekawski. Nie chcę o tym mówić.
No dobra. Czyli na tym zakończyła się rozmowa z Badokiem. Możemy się udać albo na górę, albo w głąb tej wyspy. Może na początek... Hmm. Na początek zbierzmy sobie tam te grzybki. No i może mięso kopacza. No i może wejdźmy do tej jaskini. Ło, smoczy korzeń. Czyli mam już plus jeden do siły. No może zrobię z taką miksturę. Ja w sumie to nie muszę tak często zapisywać yy, na ten save. O kurde. Na ten save jed- numer jeden. Ten już na mnie pobiegł. Nie, dobra. Załóżmy, że gobliny na razie są za trudne. No zwłaszcza z jednym bym sobie poradził, ale z dwoma też pewnie, ale nie chcę na to tracić czasu teraz, jeśli później bym mógł je rozgromić. Co tutaj jest? Tam mają port pewnie. Taki prowizoryczny port. Ci mieszkańcy stamtąd.
Ale tutaj gdzie to idę? Ciekawe. Tam na... Kurde, coś tak ścina. Nie wiem czemu. Co jakiś czas. Nie jest to strasznie uciążliwe, ale jednak przeszkadza. Tutaj są już ci magowie wody. Może... Nie wiem, czy chcę już z nimi rozmawiać. No nie. Super, teraz już tam nie wejdę. Najpierw jednak wejdę na górę. No i zobaczymy, co będzie na górze. A później porozmawiamy sobie z magami. Szkoda, no co się nie da tak po prostu wejść. No już. Co zrobić? I co ukaże nam się tutaj na górze? Pewnie najemnicy, no. Właśnie. Gerd. Porozmawiamy z Gerdem. A, nie chce z nami gadać. A, Frank? Też nie chce, jak wspaniale. Nie zdziwi, nie zdziwiło was to, że tutaj przyszedł ktoś, kogo nigdy nie widzieliście na oczy. Na takiej wyspie małej. O, tutaj oni mają taki swój prowizoryczny obóz ze strzelnicą. Pewnie jak ktoś nie trafi, no to rybak może mieć pecha. To jest cały wasz obóz?
Zatrzymaj się! Kim jesteś?
Mam na imię Larius i przybywam w poszukiwaniu pomocy dla mojej wyspy.
Ach tak? No dobrze. Chciałem mieć jedynie pewność, że nie jesteś kolejnym brudnym bandytą. Jeśli możesz, opowiedz o problemie z twoją wyspą.
Na wyspie, z której przybyłem, znajduje się wulkan, który niedługo wybuchnie.
Myślę, że moglibyśmy ci pomóc. Najpierw jednak musiałbyś dołączyć do najemników bądź magów.
Chyba nie mam innego wyjścia.
Kiedy zdecydujesz się do nas przyłączyć, musisz porozmawiać z naszym przywódcą, Paulem.
Gdzie go znajdę?
Większość dnia spędza w kuźni.
No najpierw może z magami porozmawiam, a potem się będę decydował na dołączenie do poszczególnej z frakcji. A to jest Mika. Mika chyba skądś kojarzy. On był gdzieś. Mika. Albo pomyliłem go z kimś. To jest ten Paul.
Hej!
Czy jest to jakaś inna opcja? To na razie nie. No i tu jeszcze Julius. Też nic nie. Nie mówi. Pewnie jakbym chciał dołączyć do najemników, bym musiał wykonywać zadania tych ludzi. To zbierajmy sobie ziółka. Tam ścierwojad.
Taki krótki ten miecz strasznie, no. Wolałbym już lagą walczyć. A coś tylko zmienię, żebym mógł się lepiej posługiwać ekwipunkiem. Teraz będę mógł strzałkami kierować w ekwipunku, a to jest dla mnie troszkę wygodniejsze w niektórych sytuacjach. O, to na razie do walki nie będę brnął specjalnie. Sprawdźmy może tutaj, czy coś jeszcze jest. O! Kolejny smoczy korzeń. Czyli już dwa do siły, czyli tak jakby dwa więcej obrażeń. Ja idę sobie tędy do magów i porozmawiam też z magami. No przynajmniej ty, z tymi, z którymi da się rozmawiać. Bo pewnie większość też nie będzie tak rozmowna jak większość tych najemników. Właściwie wszyscy oprócz jednego. Tak zapisuję przed wejściem na drabinę, jakby drabina okazała się śliska i mój bohater by spadł.
Hej, kim jesteś?
Jestem Larius i przybywam z mojej wyspy w poszukiwaniu pomocy.
Ach tak. Jaki konkretnie masz problem?
Na mojej wyspie jest wulkan, który wkrótce wybuchnie.
Co ona ma z głową?
Myślę, że moglibyśmy ci pomóc, jednak najpierw musiałbyś dołączyć do magów lub najemników. Kiedy zdecydujesz się do nas przystąpić, musisz porozmawiać z naszym przywódcą Feliksem.
Ja chyba jednak wybiorę najemników, ze względu na to, że wolę. Wolę... No, wolę po prostu walczyć niż yy, posługiwać się magią, chociaż w Returning magia była bardzo przydatna. Niestety ja wybrałem taką kastę, gdzie posługiwanie się magią było mocno ograniczone. Czyli najemników. Ja będę grał w Returninga dwa zero, jak już wyjdzie spolszczenie. Mam nadzieję, że wyjdzie. To może zrobię, albo wybiorę coś, a jak nie będę potrafił się zdecydować, to zrobię jakąś ankietę. Nie wiem, czy to ma być fryzura? Taka dziwna. Dobra, tu jest Felix. Tara. No. Pewnie, pewnie ich jest tyle samo, co najemników.
Hej!
O, ten taki gruby. Sprawdźmy, czy tutaj coś jeszcze jest. Bo jak widzicie, dość często możemy napotkać na smocze korzenie. Ciekawe, czy będzie jakaś misja. Czy to tak dla mnie. No dobra, więc wróćmy do najemników i powiedzmy im, przynajmniej ich przy, przywódcy, że chcemy do nich dołączyć. Ja, Larius, chcę dołączyć do najemników. No i wlazł na samą górę. Paul. Napiszmy na jedynkę. I rozmawiamy z Paulem. Czy mogę do was przyłączyć?
Czy mogę się do was przyłączyć?
Jasne, że tak. U nas będziesz mógł się nauczyć wielu przydatnych umiejętności i zakupić wyposażenie. Poza tym nauczymy cię, jak dobrze walczyć i posługiwać się bronią. A gdy już cię przyjmiemy, otrzymasz ode mnie zbroję najemnika, która dobrze będzie cię chronić w walce.
Chcę się do was przyłączyć.
Powoli, powoli. Dlaczego chcesz to zrobić?
Moja ojczysta wyspa jest w niebezpieczeństwie. Grozi jej wybuch wulkanu.
Ach tak, wiesz już dobrze, że współpracujemy z magami wody i moglibyśmy ci pomóc.
Oczywiście.
W tej chwili możemy przyłączyć nowego członka.
Co więc muszę zrobić?
Na początek porozmawiaj z każdym najemnikiem, a któryś na pewno zleci ci jakąś misję.
Możesz mi przedstawić wszystkich najemników, abym wiedział, kto jest kto?
Oczywiście, jestem szefem i kowalem najemników. Jeśli będziesz chciał, pomogę ci popracować nad siłą i nauczę cię kowalstwa. Potem byłby dniem i nocą czuwający Mika. <laughs> On może cię nauczyć walki bronią jedno- i dwuręczną. Na zewnątrz, przed jaskinią, przebywa myśliwy Julius. Może nauczyć cię zręczności i umiejętności pozyskiwania trofeów zwierzęcych. Dwaj najemnicy, Gert i Frank, mieszkają w domkach na rusztowaniach przed naszą jaskinią. Zapomniałbym o najważniejszym. Jeśli chcesz nauczyć się wykuwać broń, zgłoś się do mnie.
Ale nie chcę.
Na początek przyjmij te pięć stalowych prętów. Możesz także pomóc trochę magom. To na pewno ci nie zaszkodzi.
Czy nie potrzebujesz mojej pomocy?
Możesz coś dla mnie załatwić. Coś, co jest trudne do zdobycia na tej wyspie.
Powiedz wreszcie, o co chodzi.
Chciałbym wykuć miecz. Szczególny miecz. Chodzi mi o miecz z rudy.
No i pewnie potrzebujesz coś do niego.
By go wykuć, będę potrzebował trzech bryłek, a kiedy przyniesiesz mi rudę, odpowiednio cię wynagrodzę.
W porządku, już się robi.
No, ciekawe skąd mam to wziąć. Na razie nie mam punktów nauki, więc nawet nie będę rozmawiał o tym. Porozmawiajmy może z częścią najemników, a potem z magami. Julius.
Julius, jesteś myśliwym?
Tak, skąd wiesz?
Paul powiedział mi, że mieszkasz na zewnątrz przed jaskinią.
No tak, więc teraz wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Masz może dla mnie jakieś zadanie?
Powiedzmy, że tak. Jednak nie jestem pewien, czy sobie z tym poradzisz. Naprawdę musisz chcieć mi pomóc.
Jasne, nie myśl, że jestem tu dla zabawy.
Dobra, słuchaj uważnie. Kiedy udasz się ścieżką prowadzącą na cmentarz, dojdziesz na małą polanę, gdzie możesz się natknąć na wiele potworów. Pomiędzy nimi powinien być też ścierwojad.
O kurde.
Musisz go zabić.
O kurde.
Czemu chcesz się go pozbyć?
A to dlatego, że ciągle zjada jagody z krzaków, które zazwyczaj ja zbieram.
To rzeczywiście musi być denerwujące. Co za to otrzymam?
Mm, niech pomyślę. Mógłbym cię nauczyć, jak pozyskać zęby albo futra zwierząt.
Zgoda, to są cenne umiejętności. Daj mi za...
Dlaczego mam cię jed...
Chciałbym się do was przyłączyć, a wasz przywódca Paul powiedział, że każdy z was powinien dać mi szansę, bym mógł się wykazać.
Czyli jeszcze jedno zadanie?
Ach tak. Prawdziwy najemnik sam musi umieć zdobywać pożywienie. Dlatego też przynieś mi trzy kawałki mięsiwa.
W porządku.
No jedno już zjadłem. O to już mam?
Oto mięso.
Mówiłem o trzech kawałkach mięsa. Przyniosłeś za mało.
Mhm.
Czy może...
Pewnie chcesz do nas dołączyć.
Zręczność. Paul Mika.
Chciałbym zostać najemnikiem, jednak potrzebuję zgody każdego z was.
Chcesz więc zapewne dostać ode mnie zadanie. Dobrze, należy ci się szansa, żeby się wykazać. Uważam, że dobry najemnik nie tylko potrafi dobrze walczyć, ale także jest sprytny. Jeśli będziesz gotowy, zadam ci trzy pytania, na które musisz dobrze odpowiedzieć. Powiedz, kiedy będziesz gotowy na test.
Może spróbujmy teraz na zakończenie odcinka ten test.
Hej!
Już najpierw ten dialog.
Wasz szef, Paul.
Tak.
Czy zostaniesz moim...
No dobra, no.
Jeśli o mnie chodzi...
Jestem gotowy.
Jestem gotowy.
W takim razie zadam ci pierwsze pytanie. Ile ziemi jest w dziurze dwa centymetry na dwa centymetry na dwa centymetry?
No. W dziurze nie ma ziemi.
Żadna z tych odpowiedzi.
Zgadłeś, ponieważ w dziurze nie ma żadnej ziemi. Teraz czas na drugie pytanie. Mężczyzna ma dziesięć jabłek. Zjada siedem, dwa komuś podarowuje i znajduje kolejne pięć. Napadają go gobliny, które kradną mu trzy. Ile mu pozostało?
Chyba trzy.
Musi mieć jeszcze trzy.
Nie inaczej. Prawidłowa odpowiedź. Pora teraz na ostatnie, trzecie pytanie. Na torcie pali się dwanaście świeczek. Zdmuchnę pięć. Ile zostanie?
Dwanaście.
Dwanaście.
Poprawna odpowiedź. Świeczek nie zabrano, tylko je zdmuchnięto. Wyśmienicie. Odpowiedziałeś właściwie na wszystkie trzy pytania. W każdym razie masz moją zgodę.
Nie lubię, jak są takie zadania, że trzeba na bieżąco liczyć. Wolę mieć rozpisane i sobie z tego to już wywnioskować. No ale myślę, że w tym odcinku będzie to tyle. Ja teraz trochę się śpieszę i miałem ograniczony czas. No liczyłem się z tym, że odcinek będzie trwać około dwudziestu trzech minut. W następnym odcinku postaram się pogadać z resztą częścią, z resztą yy, najemników oraz z magami wody, a potem zacznę wykonywać zadania. Także do następnego odcinka. Cześć.